Cześć, witam Was serdecznie. Gdzieś w tle wyje syrena. Przepraszam, jeśli będzie to słychać, ale... Tak, byłem na tej budowie jakieś 2-3 filmy temu. Dzisiaj przyjechałem tutaj ponownie, dużo się dzieje, ale bez długich wstępów. Dzisiaj mowa będzie o wykonaniu wewnętrznej termoizolacji w takim budynku. Wewnętrznej mam na myśli oczywiście termoizolację z wełny mineralnej. Powiem Wam o tych zasadach, którymi akurat my się kierujemy, wykonując ją w takich domach, jakie znacie z naszych filmów, czyli domach szkieletowych. Zapraszam do oglądania. Gorąco dzisiaj w końcu. Ostatnio nawet narzekałem gdzieś, że pogoda jest kiepska jak na lato. Poprawiło się, jak widzicie. Tutaj wykonujemy już zewnętrzną termoizolację z styropianu ryflowanego, o czym Wam mówiłem. Wprawione są też okna i wewnątrz pracę prowadzimy w taki sposób, bo mamy akurat wolną ekipę, o czym też Wam mówiłem na ostatnim filmie, że jak mamy wolną ekipę, to nie czekamy, tylko idziemy do przodu z robotą i przenosimy ją na tę budowę, na której mogłaby już pracować. I to wygląda w ten sposób, że jedna nasza ekipa wykonuje wełnę mineralną i płytowanie z płyty karton gips oczywiście, a druga od razu na bieżąco to wszystko szpachluje i wyrównuje na gotowo do malowania, czyli można powiedzieć wykończenia wnętrz. Nie przedłużając, idę do środka i porozmawiamy sobie właśnie o wełnie mineralnej. Dobra, jestem w środku. Mam nadzieję, że będzie w miarę widno, żeby Wam to pokazać. Tu mamy aneks kuchenny, niewielki salonik i żeby powiedzieć Wam więcej o wełnie, zaraz wejdę na górę. Po drabince, tu się złapię i jestem. Dobrze, a tu poddasze użytkowe jest bardzo fajne. Wysoka ściana kolankowa, kompletnie nie czuć tych skosów. Są bardzo niewielkie. I idziemy sobie dalej. No dobrze, naprawdę to już wszystko jest ładnie poszpachlowane. I tak, zaczniemy od stropu. Słuchajcie, zwykle wykonawcy domów szkieletowych stosują w stropach wełnę miękką. Tutaj akurat w tym przypadku będą to 4 warstwy po 5 cm. Oczywiście istnieje możliwość aplikacji grubszej warstwy. Wiadomo, ciepło wędruje do góry, więc warto strop docieplić porządnie. Optimum to są te 4 warstwy po 5, układane oczywiście na przekładkę, ale można zrobić więcej. I teraz tak, Tak jak Wam powiedziałem, układają wełnę mineralną właśnie w stropach, miękką. Łatwiej jest docinać taką wełnę miękką i aplikować między sekcje tych żebelek, ponieważ ona i tak ma tendencję do rozprężania się i dokładnego wypełnienia. Natomiast możecie sobie sami wyobrazić, że stosowanie sztywnej wełny wymagałoby więcej pracy ze względu na precyzję docinania takich arkuszy wełny i aplikacji tam w środku, i to też w jakiś sposób zwiększa ryzyko tego, że gdzieś będą szczeliny, mimo nawet tego, że wełna układana jest właśnie na przekładkę. Stąd w stropach stosuje się właśnie najczęściej te rozprężające się arkusze. W tym przypadku jest to Rockwool. Stosujemy właśnie wełnę tego producenta. I teraz możecie sobie zadać pytanie, po co są powywijane te pasy folii paroizolacyjnej pod spodem? Otóż po to, by ułatwić sobie pracę, a jednocześnie zapewnić większą precyzję tych warstw. Chodzi o to, że aplikuje się tę wełnę najlepiej od góry, z poziomu strychu. I kiedy wkładane są poszczególne arkusze, one ładnie osiadają na ruszcie i właśnie ładnie zapierają się o te pasy folii, przez co nie będzie problemu, że zostaną nieumyślnie wypchnięte do dołu, no i ta warstwa się w jakiś sposób rozszczelni, przestanie być szczelna. Nie bierzcie tych pasów folii za paroizolację, ponieważ paroizolacja jest owszem wykonywana z tego samego materiału, z tej samej folii 0,2, natomiast chodzi o to, że dodatkowo wykonywana jest jeszcze powłoka pod spodem i ona właśnie zabezpiecza taką wełnę mineralną przed zawilgoceniem, bo jak doskonale wiecie, powietrze wędruje z wyżu do niżu, czyli z wyższego ciśnienia do niższego, a w domu mamy zawsze wyższe ciśnienie niż na zewnątrz, co powoduje, że powietrze właśnie napiera na ściany i na przegrody stropów i wychodzi przez nie wraz z wilgocią. Więc aby wymusić wyjście tego powietrza razem z wilgocią przez wentylację grawitacyjną, czy ułatwić jego wychodzenie przede wszystkim przez system wymuszonej wentylacji, który najczęściej w naszych domach jest stosowany, ta zapora paroizolacyjna musi być po prostu absolutnie hermetyczna, zamknięta. Podobne ciśnienie działa na strop. Jak wiecie, powietrze ciepłe wędruje, powietrze jest nagrzane i tutaj nawet bez względu na porę roku ta wędrówka następuje od dołu do góry, stąd też strop musi być bardzo dobrze zaizolowany przeciwwilgociowo. Dotyczy to również skosów, które zostaną tutaj jeszcze wypełnione wełną i też pokryte folią i oczywiście górnego stropu również, gdzie widać już zamontowaną wełnę i tak jak Wam mówiłem, te pasy to nie jest paroizolacja, to jest tylko podtrzymanie tej wełny, a to wszystko zostanie szczelnie zawinięte. Nawet zwróćcie uwagę, że na oczepach również znajduje się folia. Tam zrobię zbliżenie, żebyście lepiej zrozumieli, o co chodzi. I ta folia zostanie połączona z pozostałą częścią opóźniacza pary wodnej już na tych większych powierzchniach. Po to właśnie się tam znajduje, żeby móc ją zespolić z resztą tej warstwy ochronnej. Nieraz pokazywałem Wam też, że robimy to w miejscach łączenia ścian działowych, bo to jest taka ściana działowa, ta, która znajduje się za szybem kominowym ze ścianą zewnętrzną. Tutaj też po to wkładamy tę folię, żeby móc zespolić ją z pozostałą warstwą, która znajdzie się na tej ścianie po wykonaniu termoizolacji z wełny mineralnej w środku, ale ona też chroni płaszczyznę tej belki w ścianie zewnętrznej, dokładniej mówiąc, przed wnikaniem w nią wilgoci. Bo ta jest nieistotna, ale ta w środku już owszem, ta pod spodem.
To nie jest coś, że to już nie wyszło.
No to kolega mi właśnie podpowiada, że też warto o tym wspomnieć, że to nie jest tak, że coś tutaj nie wyszło, że jest nadmiar folii, że jest ta fałda niepotrzebna. Ona jest potrzebna bardzo. To takie szczegóły są cholernie istotne, za przeproszeniem <laughs> oczywiście, ale to chyba oddaje istotę tych szczegółów, moje emocje. To jest jeszcze nie zaklejone, ale dzięki temu, że to w tym przejściu przewodu przez paroizolację jest nadmiar, będzie można w środku schować puszkę, ale wcześniej zaizolowując właśnie to przejście specjalną taśmą. Dzięki temu ta puszka i przewody nie sprawią, że to przejście będzie niehermetyczne. Ono będzie nadal hermetyczne. Taka sytuacja jest wszędzie. No, tutaj akurat nie ma potrzeby, ponieważ rurki przechodzą zwyczajnie przez warstwę i nie trzeba robić nadmiaru. Ale już tu, gdzie puszka też ma swoją określoną głębokość, to musi zostać schowana. Ale żeby to zrobić rozsądnie i bez przerywania paroizolacji, szczególnie w pomieszczeniu łazienki, w którym się znajduje, w przyszłym pomieszczeniu łazienki, no, ogrzewanie podłogowe widzę tutaj będzie, no to niestety, ale już takie rzeczy trzeba bezwzględnie uwzględniać. Tutaj wam pokazuję odpływ z pralki, zatkany jest, nie będę tego odtykał, i zawór wody do pralki. I tutaj tak samo to wszystko będzie zaizolowane, ale tutaj też nie ma potrzeby zostawiania nadmiaru. No słuchajcie, to tak się wydaje, ale no, trzeba wymierzyć odpowiednią szerokość arkusza folii, żeby to uwzględnić, ładnie to zamontować, wiedzieć, gdzie zapiąć te takery, żeby dało się w ogóle zrobić takie przejście. Mam nadzieję, że tu będzie widać i tutaj jest podobna sytuacja jak tam, co pokazałem wam wcześniej, że między ścianą działową, ścianą zewnętrzną jest włożona folia i tu będzie widać tę ciągłość, widać lekki kontur taśmy znajdującej się tutaj, która łączy ten arkusz i ten z tym, który znajduje się pod spodem i jest to taśma dwustronna. To dzięki niej możemy stworzyć z tej warstwy, nazwijmy to monolit, i sprawić, że ona będzie zdecydowanie bardziej szczelna.
Słuchajcie, jeszcze jedna istotna rzecz. Wełna w ścianach działowych przede wszystkim, no ale nie tylko, bo ta w ścianach zewnętrznych również pełni nie tylko funkcję termoizolacyjną, ale również akustyczną. I jeżeli chodzi o przegrody poziome, takie jak stropy, naprawdę zapewnia niezły komfort akustyczny. Wbrew pozorom wydaje się, że strop drewniany jest głośny. Myślę, że powodem takiej opinii jest to, że kiedyś nie było takich materiałów wytłumiających. Były po prostu legary i warstwa desek na górze, czasami upychano tam nawet słomę, żeby trochę wytłumić, ale to nie było takie skuteczne tłumienie jak dzisiaj przy zastosowaniu wełny mineralnej. Jeżeli chodzi o przegrody pionowe, to moje doświadczenia, nie tylko, też klientów, z którymi rozmawiam, jest takie, że ściany działowe są naprawdę ciche, że wytłumienie między pomieszczeniami zapewnia bardzo wysoki komfort, szczególnie na wysokie częstotliwości, na dźwięki wysokie. Wiadomo, że kiedy uderzy się w taką ścianę, słychać pewne dudnienie, ale ono moim zdaniem nie różni się za bardzo od tego, jakie słyszymy w przypadku jakichś ścian z pustaka. A druga rzecz to tłumienie tego dźwięku, też rezonans jest nikły, po prostu ustaje natychmiast. No takie właściwości ma wełna mineralna właśnie w przegrodach. No, zatem nie tylko termika, ale również akustyka zależy od tego materiału. Kilka miesięcy temu zaprosiłem nawet klientów do mojego domu, którzy zastanawiali się nad budową budynków takiej właśnie technologii i oni przyjechali specjalnie dlatego, ponieważ mieli obawy co do głośności wewnątrz takiego domu. No i finalnie prowadziliśmy nawet takie eksperymenty, że pani inwestorka była w sypialni zamknięta, pan inwestor był gdzieś z drugiej strony, ktoś coś mówił i czy poziom hałasów jest uciążliwy, czy nie. Okazało się, że uznali, mimo że zadeklarowali wysoką, jakby to powiedzieć, wrażliwość na hałasy, powiedzieli, że jest bardzo dobrze, byli miło zaskoczeni. Tak samo robiliśmy eksperyment na stropie, na antresoli mojego domu. Też robiliśmy taki eksperyment, że pan był na górze w sypialni i stąpał tak dosyć intensywnie, a pani była na dole i też słuchała, czy dźwięk przeszkadzałby jej na takim poziomie, czy nie. Stwierdzili, że nie. No to jest jakaś też rekomendacja, myślę. I właśnie z tego powodu wystarczy w ściany działowe nawet dać 10 cm wełny mineralnej i tak to praktykujemy, żeby pełniła wyłącznie funkcję akustyczną. Tu nie chodzi o to, że dzięki temu wnętrze będzie cieplejsze. Można dać 15 oczywiście, to w jakiś sposób zmieni cenę wykonania takiego domu, więc więcej pracy, więcej materiału, ale uwierzcie, 10 cm w ścianach działowych jest to optimum.
Tutaj mamy tego rokula, który stosujemy. Wełna jest ciężka, nie wiem czy wiecie, ponieważ to jest to spreparowany bazalt, to jest generalnie kamień, <laughs> tylko w takiej ciekawej postaci. I teraz tak, słuchał moją wypowiedź z boku nasz pracownik Bogdan, którego tutaj pozdrawiam, pewnie się ucieszy, jak to zobaczy na filmie. I mówi tak: Panie Bogumile, powinien pan jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że jest taka zasada, że jeżeli arkusz ma 5 cm grubości, no to wystarczy zakładki w ścianie na 5 cm między arkuszem a arkuszem. Jeżeli ma 10, to proporcjonalnie 10 cm. Ale ja, co podkreślił nasz pracownik, daję zawsze zakładkę pół na pół, na 50%. U mnie po prostu arkusz, jeżeli tylko jest to możliwe, zakładam do połowy kolejny. Więc to taka dbałość o szczegóły, no plus doświadczenie. Jeżeli coś ma pomóc, to oczywiście warto to zrobić. Takie rzeczy wydają się może czasem wam banalne, ale <laughs> uwierzcie mi, to lata praktyki decydują o tym, czy warto zrobić coś w taki, a nie inny sposób. I to powoduje, że nie ma później mostków termicznych, nie ma przemarzań, nie ma problemów pojawienia się pleśni w miejscach, w których gdzieś jest gorzej wentylowana, czy miejsce w domu, czy w jakimś narożniku, czy w jakimś pomieszczeniu mokrym. To właśnie od tego dużo zależy, ponieważ różnica temperatur, szczególnie w zimie, między wnętrzem domu a tym, co jest na zewnątrz, jest duża i ta amplituda powoduje, że tam, gdzie tylko jest słaba wentylacja i następuje jakieś przemarzanie, tam niechybnie pojawia się woda, będą skropliny i pojawi się pleśń. A pleśń w domu, no to już jest poważny problem, to już trzeba, wtedy jej usunięcie wymaga już dużego zaangażowania sił i środków. Jeszcze mam nadzieję, że zwróciliście na to uwagę, ale wełna jest docinana szerzej i docinana na połowę słupka, na szerokość połowy słupka, czyli w osi słupka inaczej, czyli arkusz się docina tu i tu i dopiero się go lekko ugina i wkłada. Taka jest prawidłowa praktyka. Mamy tutaj dosyć wysoko. Ile myślisz, Mariusz, do kalenicy tam mamy? Z 5 metrów. O, więcej, z 7 pewnie, nie?
Więcej, więcej. 7 metrów na pewno.
No, także i tutaj po rusztowaniu trzeba robić.
7 metrów.
To wklejanie listwy będzie zabawą tutaj narożnej, nie?
No. Damy radę.
To wiadomo. <laughs> Pozdrów widzów.
<laughs> Nie takie rzeczy się robiło.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Super, okej. Montaż na kołki, nie inaczej. Wiatroizolacja musi oddychać, więc absolutnie żadnych klejów stosować tam nie można. Oczywiście można dać wypełnienie, jeżeli styropian gdzieś pozostawi szczelinę. No ciężko jest go idealnie dociąć. Pianką niskoprężną można wypełnić, ale jak widzicie, takich miejsc praktycznie nie ma. Gdzieś tutaj wypadło jedno. Jest to jak najbardziej dopuszczalne. I oczywiście korkujemy tym urobkiem dociętym wcześniej. Nie tylko ładnie wygląda, ale też jak się da piankę, to czasami jest tak, że jak spadnie deszcz, nabierze wilgoci taka struktura i zanim ją odda, to takie kółka widać później na tynku innego koloru odznaczają się. W ten sposób jest duża szansa, że tego zjawiska unikniemy. Ta sama struktura po prostu, te same właściwości ma materiał, więc nie będzie się to odznaczać nawet po deszczu. A jeżeli to mało i krótko, przez krótki czas.
6. 6 centów od tego słupka. I wtedy te kable od tego, tak? 20 będzie? Kable. 20, 79.
No tutaj koledzy wymierzyli miejsce przejścia przewodu przez płytę. No nie jedna, nawet dwa. Jedno to dolne, czyli bliżej okna, będzie do gniazdka, drugie do włącznika światła. Że to się tak wydaje, że te płyty szybko, szybko, ale jest trochę mierzenia, docinania. W zasadzie każdy arkusz trzeba przymierzyć, zanim trafi na ścianę. Jak widzicie, mamy tu specjalną stopkę, którą wkładamy płytę. Można doregulować wysokość dzięki temu. Prosta dźwignia, bo tu chodzi o to, że ciężko ją podnosić w momencie dociągania tej do góry, do tej górnej płaszczyzny tej belki, na której zaczynać będzie się sufit, a taka oto prosta dźwignia, stopka pomaga w tym bardzo skutecznie. Kręcimy. Tak jako ciekawostkę wam pokażę, że to są oznaczenia fabryczne. Mam nadzieję, że to będzie widać w obiektywie. Jest trochę ciemno i tutaj kolejne i one są co 40 cm, co sugeruje, że nawet jakby producenci tych rozwiązań przewidzieli, żeby montaż tych płyt odbywał się właśnie w takich odległościach. Czy punkty montażowe może dokładniej były w takich odległościach. No ale widzicie, w technologii szkieletowej jest troszeczkę inaczej i można to robić co 60 nawet, chociaż my to robimy co 40, ale dlaczego? Ponieważ jak się używa w budownictwie murowanym, czy w jakichś mieszkaniach, tak, czy W jakichś domach, powiedzmy, murowanych do zabudowy suchej takich płyt robi się jakieś przepierzenia, no to wtedy te stelaże są nawet czasami aluminiowe i lekkie płyty stosuje się pomiędzy do wypełnienia, no to wtedy jednak warto, żeby ten montaż odbywał się co 40, a nie co 60. A drewno jest wytrzymałe, drewno C24, budowlane typowo, ma wytrzymałość na ściskanie aż 24 paskali, więc spokojnie taką płytę można też montować co 60. I tak się praktykuje w domach szkieletowych. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie filmu. Niedaleko udam się w okolice Mszczonowa do domu, który jest dwulokalowy i będzie zamieszkiwany, czy też już chyba nawet jest, przez rodzinę dwupokoleniową. I tam nawet dzisiaj wspomniał mi pracownik, że podwórko zostało już ładnie oczyszczone, że chyba są robione jakieś podjazdy, czy wykończenie tarasu i bardzo chętnie zaprezentuję Wam efekty takiej już pełnej inwestycji, można powiedzieć, albo bardzo blisko końca i tego docelowego wyglądu, z którego będą się cieszyć inwestorzy. Zatem na dzisiaj to tyle. Jeszcze raz pozdrawiam Was. Do widzenia. Cześć.